Skupia całą uwagę. Ma mnóstwo goli w trzech ostatnich meczach. Transmisja już za chwilę. Na dzisiejszy mecz z niecierpliwością czekały setki kibiców. Czas na kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Miejmy nadzieję, że nie zapomnimy dzisiejszego spotkania. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Przed nami rewanż 1/8, ależ okazja teraz! Wejście, klasa światowa. Mogło być naprawdę nerwowo. Decyduje się na strzał. Nie było wcale łatwo dosięgnąć piłki. Brawo! Brandt. No i przejmuje teraz piłkę. Jacob. Dobre zejście ze skrzydła. O, taką interwencję to ja rozumiem. Skutecznie i czysto. Kent. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
Jest w gazie. W ostatnich trzech meczach strzelał jak opętany i dzisiaj może być podobnie.
No, jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola. Ciąg na bramkę, będzie teraz chyba groźnie. Nieudane teraz to wybicie. No nie wiem, co mu strzeliło do głowy. Najlepiej przemilczmy to uderzenie. Jagiellonia traci piłkę. Taylor.
Okazja może być groźnie. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu. Prowadzą zatem 1-0. Ładne minięcie, może być groźnie. Dośrodkowuje w pole karne. Oj, proszę, udana interwencja przy dośrodkowaniu. Chwila nieuwagi Tarasa Romańczuka kończy się stratą piłki. Grant. Tracą piłkę teraz. Dobra interwencja, może nieco ryzykowna, ale nie było faulu. Gramy dalej.
Myślę, że to słuszna decyzja. Nie ma co się rozdrabniać i przesadzać z gwizdaniem każdego kontaktu. Gra straciłaby na płynności.
Znakomita interwencja. Jest gol! Odrabiają część strat, ale to już chyba raczej tylko trafienie honorowe. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Jagiellonia zdobyła rzut rożny. Może być groźnie. Piąstkuje. Czy mu się uda? Świetnie teraz w obronie. Ależ go ograł teraz. Jesus Imaz. Fantastycznie to zastopował. Grant. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Uwaga, musi to wykorzystać. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Aktualny wynik to 2-1. Grant.
Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Jacob ma sporo miejsca na skrzydle, może pociągnąć akcję. To musi być gol! A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę. Forrest. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Łapie piłkę w ręce. Bez problemu. Taras Romańczuk. Uwaga! Udany przechwyt teraz. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Jesus Imaz. Jesus Imaz. Uwaga! Prostopadłe zagranie teraz. Przewidział teraz sytuację obrońca. Odebrał mu piłkę. A pachniało tu golem. Forrest. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Szansa! Wybronił to, ale co teraz? Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Taras Romańczuk. Hansen. Jesus Imaz. Dobra próba podania. Piłka oddana przeciwnikom. Grant. Sprytne podanie. Jesus Imaz. Wyszło na jego, ale podjął ogromne ryzyko tym ślizgiem.
Piłka znowu po ich stronie. Czy to będzie dobry strzał? Tylko słupek! Piłka wraca w pole! I to by było tyle. Może coś być z tego podania. Przerzuca górą. Udanie. Grant. Dośrodkowuje w pole karne. No i nie ma! Dużo tutaj do gola nie zabrakło. Piłka minęła jednak słupek.
Tak, to było całkiem dobre uderzenie głową. Nie może mieć do siebie zbyt dużych pretensji, ale braku gola na pewno żałuje.
Ein Hinweis für alle Autogrammjäger. Am Montag um 17 Uhr ist unsere Mannschaft zu Gast im Vereinsrestaurant.
Grant.
Schauen Sie vorbei und treffen Sie Ihre Stars.
Potrafi się utrzymać przy piłce. Czeka, aż koledzy wyjdą na wolne pole. Naprawdę udana interwencja. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Głęboka ta centra z narożnika. I centra. Gęsto w szesnastce. Co zrobi? Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Jesus Imaz. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Ciężko tam było trafić do siatki pod takim kryciem.
Interwencja, wybicie. Znakomicie, jak z podręcznika. I wychodzi piłka za boisko. Rozpoczną od bramki. Taylor. Do końca zostało już tylko 5 minut. Ładne minięcie, może być groźnie. Dośrodkowanie do Jesusa Imaza. Jaga zacznie teraz z narożnika boiska. Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Szybko wykonany stały fragment, już grają. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Dogranie do Romańczuka. Pierwszorzędny strzał głową, to powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Krótko rozegrany stały fragment. Centra na Romańczuka. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa. Wspaniałe uderzenie z woleja. Obecny wynik 4-1. Mogą rozgrywać akcję przy linii bocznej. Mają tam sporo miejsca. Jest gwizd.